Szykuje się naprawdę sporo ciekawych nowych zestawów z LEGO City. Zobaczcie, jak wygląda łódź. I to nie byle jaka, bo łódź policyjna, ale w zestawie znajdziecie również ponton. sto trzydzieści złotych katalogowo za dwieście sześćdziesiąt cztery klocki. Pojawi się również policyjny warsztat tuningowy, dwieście dwadzieścia złotych za czterysta osiemdziesiąt dziewięć elementów. Następny zestaw to samolot pogotowia ratunkowego, trzysta dziewięćdziesiąt pięć klocków za dwieście dwadzieścia złotych. Będzie fantastyczny buldożer, sześćset osiemdziesiąt dwa elementy za dwieście sześćdziesiąt złotych. Czekam na kolejne pojazdy budowlane. Wóz holowniczy z dźwigiem, siedemset dziewięćdziesiąt trzy elementy za trzysta pięćdziesiąt złotych. Naprawdę wygląda fenomenalnie. Mniej fenomenalnie wygląda centralny dworzec kolejowy, siedemset pięćdziesiąt dwa klocki za czterysta złotych katalogowo. No a bardzo ciekawie prezentuje się nowy pociąg i to nie byle jaki, bo będzie to ekspres polarny. Ma kosztować około osiemset pięćdziesiąt złotych i będzie składał się z tysiąca pięciuset siedemnastu elementów. No i kolejny arktyczny zestaw to ciężarówka z laboratorium arktycznej odkrywczyni. czterysta osiemdziesiąt złotych katalogowo i tysiąc pięćdziesiąt siedem elementów. W zestawie znajdziecie wilki. No i pojawi się również w październiku zestaw, który pojawia się co roku, czyli kalendarz adwentowy, a w nim stroje między innymi choinki, renifera czy też niedźwiedzia polarnego. Dawajcie znać, na który z tych zestawów czekacie.